Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczkiem, dajcie lajka. Bo warto. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Jako wstęp. No to się mówi. <laughs> No co mogę powiedzieć? Każdy się jakoś reklamuje, każdy się jakoś zachęca. Nie. Jak chcecie, możecie oglądać, jak nie, to nie musicie. Ale fajnie by było, jakby oglądaliście. Tak jak mówię, zostawcie łapki w górę, komentujcie ten film, jeśli macie jakieś porady, możecie napisać. Co ja chciałem jeszcze do tego dodać. O. I tyle. Tam. I się teraz okażemy.
<coughs> You the Witcher?
Tak.
Bedwyr, from Vigbrid. Since I heard a Witcher was visiting our valley, I started searching for you high and low. I've a hunter. A job for you.
No słucham.
Heard the shaggy black bastards have nested at the forest's edge. They're knobbing sheep left and right. Damn near nicked me once.
To chodzi o tego pająka.
Aye? Spiders, like, but huge as houses. Don't have much myself, but I'll offer you. I'll mark it on your map.
Czyli to jeszcze nie to. Ale to też wykonam. Bo to też wykonywałem na tamtym. Czyli muszę iść w górę. A, to muszę iść. Tak, muszę iść w górę. Czyli muszę iść tam w stronę tego drzewa. Chodzi o tego wielkie grzybowanie. I chodzi o te grzybki. No właśnie. Tak jak mówię, te grzyby, grzyby, grzyby. Ale jak pająka nie pokonam, dużego pająka pokonam, to będzie łatwiej. Łatwiutki będzie jak piłeczko. Chociaż nie wiadomo, jakie to kolejne zlecenie mi dali.
Mamy pająk. I to kurczę po drugiej stronie. Ale jak tak się gdzieś tutaj się pobędę, to jest coś koło tego. Mamy tutaj, tu gdzie idę, taki budynek i tam koło ściany stanie i będzie łapać. Tak jak mówiłem to przedwczoraj, czy wczoraj zrobiłem. Powinno łapać. A tu będzie ten pan od grzybów. Chyba. Tego co pamiętam. Jeśli słychać w tle muzykę, to na rynku jest festiwal. Jakiś muzyczny, czy coś w tym stylu. A ja na to nie mam wpływu. Łapię. No więc easy, bo... No i kropem do lasu gryfów. Czekajcie, proszę, muszę sprawdzić, czy jest to w ogóle to. Zadanie. Licho. To sobie zrobimy. Nie było
The Witcher came upon a nest of arachnomorphs, and in it, besides two monsters, was a longish cocoon smothered in spider webs. When the cocoon started to squirm violently and emit strange, muffled noises, the Witcher boldly unsheathed his sword and attacked.
Będzie chyba walka.
I żeby nie było. Pokonałem to na drugi poziom. Trochę to tak wyglądało, wam pokażę. Jeszcze jeden. Tak, tak.
Damn these monsters!
Właśnie.
I thought all was lost. Maridud, captain of a nearby river port. To whom do I owe my thanks? Thank you, then. I will soon send along someone with a more tangible expression of my gratitude.
Jeszcze jeden. Pięknie. Trochę ja się słuchajcie, mam już wszystko. Wszystko za płotem. O. Ciekawe, ci weźmiemy za płotem. I za płotkę wezmę. Przechodzę za płotem. I potem jeszcze muszę wielkie grzybowanie. Akurat nagrywam na YouTube'a. Wiem. Teraz tu. Ja wam poszło.
How did it go?
Po nie będę już wam przeszkadzać.
Thank you. Please, take this amulet. May it grant you more luck than I ever had from it.
No, przyjmę wezmę.
I'm sorry. So very sorry. You didn't deserve this. Please forgive me.
Kurcz. Siebie.
No other way out. You must understand me. That amulet is... You may only pass it to a person who knows not of its powers. To break the curse forever, you need a witcher.
Punkt pierwszy. Się chyba porobiło.
Received the amulet from a dying scholar. On his deathbed, he explained what must be done. Here, his notes.
To jest... Takie zastanawiam się. Weźmy notatki mimo wszystko w sumie nastąpili, weź notatki wersji od Bander i mówię to z pełnym przekonaniem, szacunkiem i uczciwym spotkać się. O tak.
I understand your anger.
Mam ale nie będę uderzał.
Will you try to break the curse? If you succeed, I'll pay you, this time in gold.
Oby skręcił. Ja nie, uderzenie. Będzie walka. No i jestem przeklęty. Nie mam klątwy jakąś. Oj, cholera jasna. Trzeba klątwę wypędzić. Składniki, tak. Konieczne do stworzenia mieszanki moduła do strony jadowity własny mech. Czekaj, to ważne. Tylko to tam. Chcecie powiedzieć, to się interesują, no?
Jeśli możecie to przeczytać, ja to ten powoli, bo nie wiem, jak to zrozumieć. Czyli tak, na niepotrzebnych składników. Wybraliśmy lechy mech, sale jadowity. Działanie klątwy przebiega wyrzuceniu amuletu po pokonaniu licha. Bardzo istotne pod żadnym pozorem nie należy wyrzucać przedmiotów w miejscu, w którym pokazały się potwory. To prawie pewny sposób na powrót klątwy, choć nie wystąpi to od razu. Na miejscach stosunkowo bezpieczna odległość to około 1000 kroków. Sprawę klątwą to suchy zwaną również gruźlicą, czy bardziej supersyrową. Nie jestem pewien, ale czy to bezpieczny efekt klątwy równie dobrze może być to wynik braku snu oraz słabowej odporności. Jestem bardzo słaby, ale dam radę znaleźć Wiedźmina. Nie dokończę swojego wysokiej bez porażki. Przyjechałem bez króla, który godził się amulet ciało. To będzie to wyrzucić amulet, po prostu wrócił do mnie. Muszę przekazać go niewłaściwej osobie. Nie bogowie mają być opisie. Mogą już mnie uderzyć, ale nie będę bił wieśniakom. To nie wypada. Instrukcje. Przekazać amulet niewłaściwemu Wiedźminowi. Zdobyć lesy mech oraz plany jadowity. Rozpylić i wymieszać składniki. Rozpalić ogień. <clears throat> Wrzucić amulet oraz mieszankę z mechu i oleju do ognia. Pokonać licho. Wyrzucić amulet najlepiej co najmniej 1000 kroków od miejsca pokonania licha. A to będzie ciężko. Damy radę. Nie wyrzucam. Przyjmiemy się tego.
Czyli tak. Trzeba zdobądź, tak jak mówiłem, to ja to może zapiszę, w sensie, żeby nie wiem to tak, ja zapiszę i potem się widzimy, żeby, wiecie, nie wiadomo jak tam moją pamięć, żeby nie było to ostatnia rozmowa. Tym panem będzie.
How you feeling?
Jak się czujesz? Fantastycznie.
And just how strong is your longing to slaughter that Bedwyr?
Ty zabijanie potworów.
Enviable imagination you've got there.
To ja powinienem żeby ta nagroda była wysoka, mamy jej więcej 100 sposobów. Chciałem tutaj na poprzednich sukces. Oby, żeby ta nagroda była warta.
I won't even ask for my usual cut.
Nawet nie lubię wymagać za swojego standardowego udziału. Swojego czego?
<clears throat> Let's circle back to that later.
Jasne, o tym powiemy, ale może nie teraz. Taką rozmowę. Widzimy się jeszcze trzeba z nim. Zapomniałem włączyć nagrywanie. I został pokonany. Ale to hełm. Demon jeszcze jasny, jadowitym. To mamy dokładnie, panowie, tutaj. Czyli najlepiej ja poszedłem. Nie, to nie będzie długą drogą. Więc może widzimy się na miejscu. Albo nie, nie ma na miejscu, bo to jest niedaleko. A będzie jeszcze lepiej wam to teoretycznie pokazać. To praktycznie nie na miejscu. To praktycznie na miejscu i widzimy się na miejscu. Muszę patrzeć, bo zjeżdżam z górki. A wiecie, z górki jak zjeżdżam, Tylko komunikat, że się nie przemieszczam, a ten to by się... No, mam to robię, ale jeśli tam się trzeba udać, no to jeśli chodzi o ten szybkie byłoby na nogach byłoby znacznie wolniej. Jak tam w terenie ma chociaż psa albo cokolwiek, ja trochę jestem w terenie. I potem to wykona tego quest. O co to chodzi? Jak to mogę? Zaraz. Nie, będzie. Jeszcze będzie. Tak, jeszcze. Jeszcze kawałek dalej. Hop. I hop. A jak mówię, wykonam to po questa. No nie, i potem biorę się na jeszcze jednego questa, to się nazywa chyba... Jaki to był quest? Nie był quest. Przypadkiem wielkie zgrybowanie. W sumie to wziąłem wielkie zgrybowanie. Aha. Czyli tak nie wiem, a mogę coś zrobić? W sensie mogę coś zrobić. Walkę może będziemy wracać. To walkę się stoczymy. Tego względu to jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek mam. To moja wina. To się już nic nie robi, ale tylko zejdę się na cień. Żeby nie w końcu nie czy to widać. No, tak. Zadanie. Obejrzyj. Mam wszystko, tak? Już. I pewnie się to pojawi tutaj.
Hey, Mr. Witcher!
Oto pani Wiedźmin, nie wygląda najlepiej.
You don't look too good.
Pięknie, dzięki. Ma jakąś sprawę do mnie?
Oh, Captain Meredith sends his regards.
Kapitan Meredith przysyła po panu. Dzięki młody, chcieli pieniądz ci da.
Can I ask you something?
Mogę wam zadać parę pytań? Tak, tylko szybko.
Seen your funny little bottles last time.
Widziałem u was takie śmieszne...
What's in 'em?
Co wy macie? Muszę ich były. Eliksiry.
What do they do?
A co one robią? Mogą przyspieszyć regenerację tkanek czy zwiększyć odporność bojową.
Oh,
O, a smaczne są?
they tasty.
Oto pytanie. A, smaczne? Nie. Damy palce lisać.
Truly?
Naprawdę? Nie. A, chyba bardzo smaczne.
Ha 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 ha. Very funny. Gonna try one.
A mogę taki wypić? Dla zwykłych ludzi są bardzo trujące, a my mamy zwiększoną odporność, a teraz muszę iść.
Goodbye, Mr. Witcher.
Bywajcie, panie Wiedźmin. I odejść. W sumie chciałem, często mogą być, a, niesmaczne, ale nie same było, to będzie lepiej. Dobra. 10 monet. A, wielkie mi monety. To było wtedy, co mnie za tak dał mi ten amulet, ten monety. Licho. Poziom trudny. Powiem tak, że może być ciężko, więc tutaj zapiszę i zaraz się widzimy. Jestem z powrotem. Nie popiję po kasynie. Zobaczymy, co to za licho. Palenisko powinno się nadać. Drewno jest suche, będzie się dobrze palić. Syp mieszankę. Plus amulet. No to mamy ciężko. Może syp mieszankę. Teraz powinien złożyć amulet. Może włóż amulet i potem mieszankę. Gotowe, mogę podpalić. O ja, ups.
O cholera jasna. Wyrzucę go trochę dalej. Nie chcę trochę dalej, bo tutaj może być niepewnie. No chyba dalej jestem od tego. Nie będę wyrzucał tego Kaer Morhen, czyli tak to mówię Kaer Morhen, tylko tam też nie wiadomo oczywiście, bo... Dobra! No dalej, tu. Jeszcze, tutaj. Dziennik. Oto. Jeszcze nawyki poza. To widzimy się na miejscu. Żeby nie przedłużać tego materiału. Widzimy się na miejscu. Ja będę już do tego, już dojeżdżał do tego, no to się widzimy na miejscu. Widzimy się na miejscu. No to na miejscu, no potem nie chciałem pokazywać jak, bo to by was zanudziło na śmierć. To jeżdżenie, jeśli chcecie, to jeżdżę, to napiszcie sobie nie ucinać tego.
Tylko z tym, że ja mam trochę na korzystam trochę dalej i mam się tutaj punktu do tego, to tak muszę przyciąć, bo materiał by był dość długi. Będę musiał tylko przyciąć. To już możemy zaczynać. Oby z zapłatą. Oby, żeby dał więcej monet niż dał.
And? Did you meet with success?
Jak udało się? Ja. No to tak.
I'm glad. Truly I am. You've earned more, but things haven't been so great lately, what with being cursed and all.
I gdzie można sobie wsadzić te pieniądze? W sumie nie jego wina. Bo on tak jakby amulet dostał od kogoś. Tak, to ja tak mówię. A on dostał od kogoś amulet i nie wiedział, że jest przeklęty jak ja.
For the first time in a long, long time, Bedwyr felt like himself, like he could breathe easy. Thanks to the Witcher, no one would fall victim to the cursed amulet ever again.
No właśnie, bo on go kogoś dostał żeby coś. Zadanie ukończone. Syna. Tak jak mówię. To tu mogę się dać. On tak jakby amulet dostał od kogoś. I on tak jakby dostał od kogoś ten amulet. Nie jest powiedziane od kogo. I on dostał ten amulet chyba od kogoś, nie? I nie wiedział, a dopóki nie spotkała go klątwa. No i dlatego przekazał mi, ja też o tym nie wiedziałem. A one pieniądze się zawsze przydadzą. No wiecie. Składniki alchemiczne, eliksiry itp. Wiecie. Teraz powinienem się